Uwaga!
Coś mega wyjątkowego i myślę, że nikt się tego nie spodziewa.
Moi drodzy,
Mogę śmiało powiedzieć, że nikt się kurwa tego nie spodziewa.
Nie no, będzie grubo, dawaj Boxdel.
moi drodzy, Mateusza Murańskiego w walce z Arkadiuszem Tańculą zastąpi jego ojciec, Jacek Murański!
Tak jest!
Robimy to!
Słuchajcie, wielkie brawa!
Ciary, kurwa.
Groźnie!
Patronem drugiej części konferencji jest G B S.
Tata Jacek wchodzi do oktagonu.
Z kodem FAME dwadzieścia pięć masz dwadzieścia pięć procent zniżki na całą ofertę.
Nie. Groźnie.
Słuchajcie, to jest to. Chyba nikt się tego nie spodziewał. Pan Jacek Murański wchodzi za swojego syna. Słuchajcie, wielkie brawa, jeszcze raz!